Posiadamy już dokumentację projektową, jeżeli chodzi o rewitalizację Parku Słowiańskiego. Oczekujemy w tej chwili na pozwolenie na budowę, ale już dzisiaj możemy z Państwem podzielić się kilkoma informacjami na temat wyglądu tego parku. Sam projekt zakłada wykonanie ścieżek, nowej infrastruktury oświetleniowej, czyli lamp, małej architektury, ławki, kosze na śmieci, remont pomnika Koalicji Antyhitlerowskiej, a także tej małej fontanny od strony Alei Wolności. Jednym z ważniejszych i myślę najatrakcyjniejszych punktów tego parku będzie nowy plac zabaw, stylizowany na gród średniowieczny. Za chwilę pokażemy Państwu, jak mniej więcej będzie wyglądał, ale będzie to na pewno duża atrakcja i taki ciekawy element, który mam nadzieję, że dzieci z całego miasta będzie ściągał właśnie w to miejsce. Temat fontanny, dużej fontanny jest przedmiotem innego opracowania, zupełnie innej dokumentacji, innego pozwolenia. To jest zupełnie inny zakres zadania. Czyli mówimy tutaj o rewitalizacji parku z wyłączeniem dużej fontanny. W tym roku przystąpimy do części prac. Przede wszystkim zajmiemy się pomnikiem. Niestety nie zdążymy z przyczyn formalnych do 1 kwietnia, ale na pewno w tym roku pomnik będzie wyremontowany. Troszeczkę odzyska swój blask, to znaczy oprócz tynków, oprócz elewacji wymienimy całe schody. Nie będzie już płytek, tak jak teraz, tylko będzie materiał szlachetny w postaci granitu. Ścieżki parkowe otrzymają też zupełnie nową jakość. Nie będzie tam żużla, tylko gruz taki naturalny, też pochodzący właśnie z materiałów szlachetnych. I to jest ten zakres, który chcemy przeprowadzić w kilku latach. W tym roku na to zadanie mamy około 900 tysięcy i będziemy chcieli zrobić oprócz pomnika najważniejsze prace.
Państwo, sytuacja jest taka, że tak jak powiedział pan prezydent, mamy w tym budżecie 900 tysięcy złotych, więc po latach dyskusji na temat Parku Słowiańskiego przystępujemy do działań, do czynów. Wydamy w tym roku 900 tysięcy złotych. Całe przedsięwzięcie, które będzie trwało więcej lat, dzisiaj jeszcze szczegółów nie podamy, ale w momencie, kiedy będziemy ogłaszać postępowania przetargowe, to ta informacja już precyzyjnie przez nas będzie wykonana. Celem roku bieżącego 2016 to jest przede wszystkim zbudować plac zabaw, wyremontować pomnik i wykonać Za pozostałe środki finansowe pewne ciągi pieszojezdne. Na pewno nie będziemy chcieli wykonywać ciągów pieszojezdnych tu, gdzie obecnie się znajdujemy, bo tak jak wspomniał pan prezydent, przed nami także budowa fontanny, nowej fontanny, która być może już rozpocznie się w budowie w roku przyszłym, 2017. I te ciągi komunikacyjne, te ścieżki wokół fontanny, one będą budowane w późniejszym czasie, tak żeby skoordynować budowę fontanny i żeby nie wchodzić tutaj z ciągami pieszymi, robić nawierzchni, a potem to wszystko rujnować w momencie, kiedy będziemy realizować fontannę. Przedsięwzięcie jest duże, ciekawe. Ono ożywi tą część miasta, ono ma służyć mieszkańcom, aby tutaj powrócili po latach, aby spędzali tutaj wolny czas, ale przed nami wiele pytań, przede wszystkim, które pojawią się poprzez postępowanie, bo istotną kwestią, co pokazuje praktyka, jest zawsze to, jakie ceny pojawiają się nam w postępowaniach przetargowych. Być może w okresie za kilka miesięcy pójdziemy na sesję z panem prezydentem po ewentualne zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, aby dostosować tą inwestycję do realiów.
Ten plac zabaw. Plac zabaw zlokalizowany będzie w górnej części, czyli na górce naszego parku. Myślę, że atrakcyjna forma, niespotykana do tej pory w Głogowie, powinna ucieszyć dzieci, rodziców. Na pewno będzie wiele atrakcji. Wszelkie prace, nawet wygląd tego placu zabaw, elementy, które będą użyte do budowy ścieżek, wygląd latarni, czy też zakres remontu pomnika, to wszystko musiało być przedmiotem uzgodnienia z konserwatorem zabytków. Całą fontannę plus część ścieżek pieszojezdnych, tak aby dostosować zakres prac do posiadanych środków w tym roku. Zostają, tylko musimy poprawić te gzymsy, elewację całą nową zrobić, wywalić te płytki łazienkowe i położyć.